Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w pierwszym odcinku z kariery Borussia Dortmund. Jak na początek oczywiście musimy wybrać tą drużynę. Tutaj się znajduje budżet transferowy, nawet niezły, oczywiście mniejszy niż ten, którym dysponowałem w Manchesterze United, ale myślę, że wystarczy. Planuję też tutaj taką politykę transferową mniej więcej jak ma Borussia Dortmund, czyli pozyskiwanie raczej młodych piłkarzy. Nie wiem, jaki tam przedział wiekowy sobie przyjmę, prawdopodobnie max 23-24 lata. Starszych raczej nie planuję pozyskiwać. Oczywiście młodszych zdolnych również będę planował wyszukać, plus oczywiście zatrudnię na sam start jakiegoś skauta, no bo to się przyda. Pewnie będzie jakieś wymaganie, żeby pozyskać jakiegoś młodego zawodnika, zobaczymy na jaką pozycję. Tą twarz ustawię sobie taką, jak miałem w Manchesterze United. Garnitur, bo to jest jedyny strój, który tutaj w miarę wygląda. No i okej, oczywiście to jest gotowe. Zagramy na poziomie legendarnym, długość połowy 4 minuty, waluta euro. Pobierzemy najnowsze składy i oczywiście wystąpią rozgrywki europejskie w pierwszym sezonie. Rozlosujmy fazę grupową, jeszcze raz, żeby te grupy były jakieś bardziej rzeczywiste. Myślę, że ustawimy sobie taką grupę, jak była w rzeczywistości w Lidze Mistrzów, czyli zamiast CSKA pojawi się Real Madryt, a zamiast Ajaxu Legia Warszawa. Inne grupy niech będą trochę pomieszane, bo nie chce mi się tego ustawiać, ale nasza niech przynajmniej będzie rzeczywista. No i okej, wszystko załatwione, możemy przejść dalej. Oczywiście pobierają się teraz najnowsze składy. Nie chcę popełnić takiego błędu jak kiedyś w karierze Arkadiuszem Malarzem, gdzie nie było najnowszych składów. No i czasem te składy wyglądały dość śmiesznie. Wszystko będzie tutaj aktualne. Jeśli chodzi o moją politykę transferową, no to oczywiście planuję tutaj jakieś wzmocnienia, ale nie rewolucję kadrową, raczej takie lekkie uzupełnienia składu. Planuję pozyskać na pewno jakiegoś młodego, uzdolnionego bramkarza, żeby w przyszłości zastąpił Bürkiego, bo jakoś za tym bramkarzem szczególnie nie przepadam. Plus na pewno planuję pozyskać kogoś na pozycję napastnika, no bo nie oszukujmy się, tutaj jest Pierre-Emerick Aubameyang, długa przerwa i potem gdzieś tam jest ten młody Szwed Alexander Isak. No a z takimi dwoma napastnikami to średnio widzę ten cały sezon, bo on jednak jest bardzo długi i chcę pozyskać jakiegoś typowego napastnika, oczywiście młodego, no tam mam kilku kandydatów, potem zobaczycie, o kogo wyślę zapytanie. Chętnie pozyskałbym na przykład Milika, no ale niestety on dopiero co dołączył do Napoli, więc nie będą zainteresowani jego sprzedażą w tym okienku. Może kiedyś w przyszłości go pozyskam. Podobnie jest z Piotrkiem Zielińskim, Krychowiakiem, Glikiem, więc niestety ciężko pozyskać jakiegoś ciekawego Polaka w tym okienku transferowym. Raczej skupię się na innych graczach, raczej graczach innej narodowości. Polaków gdzieś tam w przyszłości postaram się pozyskać. Oczywiście w Borussii jest jeden reprezentant Polski, Łukasz Piszczek, który ma pewne miejsce w podstawowym składzie i u mnie również będzie występował. Oczywiście decyduję się na ten turniej przedsezonowy. Najciekawiej moim zdaniem wygląda Puchar Amerykański.
I myślę, że na ten turniej się udamy. W grupie prawdopodobnie zagramy z Realem Madryt, Interem i Realem Salt Lake City, więc nawet niezła grupa. Oczywiście jeden outsider i trzy porządne drużyny. Tak jest, tak jak mówiłem, tak grupa wygląda. Tutaj standardowe wiadomości, że weźmiemy udział w pucharze przedsezonowym. Tam będzie oczekiwanie bodajże sprzedaż koszulek, tak jest. Zobaczymy inne cele. Jeśli chodzi o rozwój młodzieży, no to mamy pozyskać jednego piłkarza na pozycję napastnika i rozwinąć go o 10 punktów. Do spełnienia moim zdaniem. Jeśli chodzi o ekspozycję marki, no to oczywiście tutaj te koszulki i inne wymagania również. Finanse, obniżyć wynagrodzenia, raczej na to nie ma szans, bo u mnie wynagrodzenia tylko rosną. Musimy dojść do ćwierćfinału Pucharu i wygrać ligę, plus dostać się do półfinału Ligi Mistrzów. Chyba to jest w moim zasięgu, ale zobaczymy jak to będzie. Tutaj wizje i oczekiwania, może być, tutaj łowca talentów. To mnie średnio interesuje, za moment zatrudnię skauta. Zobaczmy, jacy będą dostępni na rynku. Tutaj oczywiście werbujemy skauta. Chyba najlepszy jest ten Holender. Jestem w stanie włożyć takie pieniądze, żeby pozyskać specjalistę. No i wyślemy go, myślę, że do Polski, bo tam jednak rodzą się naprawdę ciekawi napastnicy. I warto poszukać kolejnego Roberta Lewandowskiego. I okej, tutaj pozycja napastnik, wysyłamy skauta. Raport oczywiście będzie nam wysyłał przez 3 miesiące. Mam nadzieję, że kogoś ciekawego znajdzie. No i okej, to już załatwione. Jeśli chodzi o ten puchar, to tak jak mówiłem, zagramy z Realem Salt Lake City, Interem, Realem Madryt. Naprawdę mocna grupa. W grupie B zagra Manchester City, Arsenal, Liverpool i Portland Timbers, bodajże tak się nazywają. Nie wiem, co mi tutaj się tak zawiesiło wszystko. I teraz czas na podstawowy skład. Oczywiście zmienię formację. Myślę, że zagram formacją 4-3-3, ale chyba taką bardziej defensywną, gdzie tam będzie dwóch takich defensywnych pomocników i jeden taki środkowy pomocnik. Tutaj ofensywa wygląda dobrze, jeśli chodzi o lewą obronę, to tutaj zagra Guerreiro. Myślę, że on tam może występować. Tak jest, może grać na lewej obronie. Tutaj Durma oczywiście za moment się pozbędziemy. Linia obrony w miarę optymalna. Musimy tutaj jeszcze jakiegoś ciekawego piłkarza znaleźć na ławce. Kto tutaj by się nadawał? Myślę, że tutaj Weigla damy do podstawowego składu. Tak jest. Na pozycję Sahina. Castro może zostać, on potrafi grać na defensywnym pomocniku. A Durma zmieni właśnie. Kto może zmienić Durma? Chyba tylko albo Götze, albo Shinji Kagawa. Ale chyba zdecyduje się raczej na Kagawę. Niech on zagra na początku w podstawowym składzie. Myślę, że to będzie dobra decyzja. Okej, to jest już ustawione. No i teraz oczywiście trzeba skompletować ławkę rezerwowych, bo podstawowy skład myślę, że jest w miarę optymalny. Tutaj tego Götze damy na pewno na ławkę w miejsce Bendera, albo nie, czekajcie, Gintera się możemy też potem pozbyć. Tutaj Götze na pewno powędruje na ławkę.
Bender w miejsce Gintera i Gintera się pozbędziemy, a w jego miejsce na ławce rezerwowych właśnie, kogo by tu można jeszcze dodać z tych ciekawszych? No, tego napastnika, bo to jest jedyny, którym dysponujemy tak naprawdę. Wielkiego wyboru nie mamy. Jest oczywiście bardzo uzdolniony, ale jeszcze młody i potrzebuje trochę czasu, żeby dojść do jakiegoś poziomu takiego choćby powiedzmy, że średniaka Bundesligi, bo obecnie to mógłby sobie gdzieś tam w podstawowym składzie grać, tak, ale w ekstraklasie, no. Tutaj może co najwyżej pojawiać się z ławki rezerwowych. Ustawimy wszystko pod względem wieku i wypożyczymy tych takich młodych piłkarzy, którzy nie mają praktycznie żadnej szansy grać choćby w meczach pucharowych. No bo nie oszukujmy się, jak gracz ma 55 overalla, no to raczej w Borussii sobie nie pogra. Niech gdzieś idzie na wypożyczenie i tam zdobywa doświadczenie i umiejętności. Paslaka też wypożyczymy, bo jednak na lewą obronę jest Guerreiro, jest Schmelzer i Paslak by sobie nie pograł. Niech gdzieś idzie na wypożyczenie, tam się ogra i mam nadzieję, że za sezon wróci jako bardziej kompletny piłkarz. Tutaj jeszcze kilku piłkarzy dodamy. No i to by było chyba na tyle. Czy jeszcze tutaj kogoś można dodać? No tego gracza akurat, bo bramkarz nie jest nam potrzebny taki młody. Jak będę potrzebował bramkarza, to oczywiście wyszukam go sobie tam przez skauta, ale to w przyszłości. Najpierw trzeba znaleźć jakiegoś napastnika, żeby spełnić te wymogi, bo chcę to jak najszybciej mieć z głowy po prostu. No i teraz możemy wyszukać kilku piłkarzy. Na początek myślę, że bramkarzy wyślemy zapytanie o kilku takich młodych, zdolnych, którzy myślę, że w ciągu sezonu dwóch staną się naprawdę ważnymi graczami Borussii Dortmund. Pierwszym jest Alban Lafont, każdy go powinien kojarzyć, kto gra w FIFA trochę. Drugim będzie Kepa, zostawmy jego nazwisko na razie, potem się, jak go pozyskam, no to będę je na pewno wymawiał. Mam nadzieję, że jak najrzadziej, no bo jednak nie chciałbym, żeby rywale stwarzali sobie dużo sytuacji pod moją bramką. Kolejny to Pickford, bramkarz angielski. Tutaj Jordan Pickford. Donnarummy nie będę się starał pozyskiwać, bo już występował w karierze Manchester United, a raczej nie chcę robić tych samych transferów co w tamtej karierze. No i jeszcze tutaj wyślemy zapytanie o Jacka Butlanda. To już jest chyba taki bramkarz, powiedzmy, że w porównaniu z tymi z wyższej półki, więc raczej jego cena może być trochę zaporowa, ale zobaczymy, jak to będzie. No i okej, jeśli chodzi o bramkarzy, no to chyba by było na tyle, więcej raczej nie potrzebuję wysyłać zapytań. Ci i tak się raczej zgodzą na transfer do Borussii, a ceny ich też są w miarę optymalne. Wyślę zapytanie oczywiście o Arkadiusza Milika, ale raczej wiem, jaka będzie odpowiedź, bo zawsze jest taka sama, jak piłkarz ledwo co dołączy do jakiegoś zespołu. Tutaj trzeba teraz jeszcze wyszukać kolejnych graczy. Myślę, że wyślę na pewno zapytanie o Angela Correa, młody gracz Atletico, jest naprawdę uzdolniony i myślę, że Argentyńczyk w przyszłości będzie naprawdę świetnym graczem i sprawdziłby się w Borussii Dortmund. Jeszcze myślę, że tak dwóm, trzem zawodnikom, o dwóch, trzech zawodników zapytam. Kolejnym będzie Sanabria, gracz Betisu, a on jest chyba w podobnej sytuacji co Milik, więc tutaj też transfer wydaje się być mało prawdopodobny.
No i myślę, że takim ostatnim kandydatem będzie Dolberg, gracz Ajaxu Amsterdam, naprawdę utalentowany Duńczyk, który mógłby być fajnym zmiennikiem dla Pierre'a-Emericka Aubameyanga. No i okej, wysłaliśmy już zapytanie o tych piłkarzy. Ustawimy jeszcze trening, tutaj trzeba wybrać kilku piłkarzy do treningu. Na pewno trenować będzie Dembele, bo to jest chyba nasza największa perełka i chcę z niego zrobić w przyszłości naprawdę świetnego gracza. Tylko jaki by mu tu trening wybrać, bo to też jest pytanie zawsze. Czekajcie, jakiś taki pod niego, no to może utrzymanie piłki, albo nie, czekajcie, mijanie przeciwnika. To mu się na pewno w przyszłości przyda, więc ustawmy mu taki trening. Kolejnym piłkarzem wyznaczonym do treningu będzie Pulisic, Amerykanin, też zasługuje na rozwój, bo jest naprawdę obiecujący i myślę, że w tym sezonie również dostanie swoje szanse, więc raczej nie planuję oddawać go na wypożyczenie, bo po prostu to było zmarnowanie tego gracza. On spokojnie w Borussii może pojawiać się co jakiś czas jako zmiennik. Na pierwszy skład obecnie nie ma szansy. No na szczęście to jest FIFA, więc Marco Reus mam nadzieję, że mi się nie połamie. No bo jednak ten piłkarz jest bardzo kontuzjogenny, ale na szczęście w grze te kontuzje nie są aż tak częste, więc jest szansa, że ten gracz coś zdoła osiągnąć, bo tak naprawdę to kontuzje hamują karierę tego kiedyś naprawdę mega utalentowanego piłkarza, a teraz już bardzo dobrego, no tylko niestety, no co chwila odnosi kontuzję, no i ciężko coś ugrać, jak jesteś częściej kontuzjowany niż grasz. Tutaj jeszcze dodamy do treningu Emre Mora, myślę, że damy mu mijanie przeciwnika, 5 piłkarzy już jest w treningu, więc inni muszą poczekać na swoją szansę. Jeszcze pomyślę, czy w przyszłości nie trenować tego Guerreiro, bo on też jest naprawdę ciekawym graczem. No i okej, przejdziemy dalej oczywiście. W dzisiejszym materiale raczej nie planuję grać spotkań. Od następnego będę grał, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał 20 minut albo więcej. Jakieś tam większe ruchy transferowe planuję dopiero po tym turnieju przedsezonowym, bo wtedy zobaczę, którymi piłkarzami gra mi się dobrze, a którzy są raczej do wymiany, bo wiecie, najlepiej to sprawdzić tak naprawdę w meczach, bo wtedy dowiem się na własnej skórze, czy mi jakiś piłkarz odpowiada, czy nie. Bo może się okazać, że gościu, którego widziałem tak powiedzmy na sprzedaż, będzie świetnie grał i będę go chciał mieć w podstawowym składzie nawet. A może się okazać, że ktoś z podstawowego składu będzie dla mnie tak słaby, no że będę go musiał sprzedać, no bo trzeba jednak dobierać skład pod swoje własne preferencje. Nie patrzeć tak naprawdę, bo wiadomo, każdemu się inaczej gra piłkarzami i trzeba patrzeć pod siebie, no bo jednak to ja będę musiał grać tymi piłkarzami przez całą karierę i muszę ich dobierać pod swoje preferencje. No tutaj jak widzicie, Milikiem nie są zainteresowani jego sprzedażą. Za Dolberga nawet nie chcą za dużych pieniędzy, ale i tak złożymy mniejszą ofertę, bo ofertę zawsze można dać większą, a warto zacząć od nieco niższej kwoty. No i w tym materiale, to już powoli zbliża się do końca, w następnym zagramy oczywiście z Interem i Realem Madryt. No a w tym materiale to by było na tyle. Ja już Wam bardzo dziękuję za ten odcinek, no i oczywiście zapraszam Was na następny. Trzymajcie się!